No a teraz czas na zapowiadane informacje o bardzo ciekawym pomyśle na spędzenie dni 12 i 13 marca. Czekoladowe Życie, festiwal ludzi z pasją, czyli będzie i o czekoladzie, i o kawie, i o herbacie, i o słodkościach, no i o pasji, i o miłości. I to dla każdego, i dla dorosłych, i dla dzieci, i dla starych, i dla młodych, i dla teściowych też. Dzisiaj święto, pamiętamy, 71 303. No ale tak naprawdę warto podpytać panie, które są odpowiedzialne za to zamieszanie, które 12 i 13 marca są z nami w studiu. Pani Agnieszka Michalczyk i pani Jolanta Hańska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Drogie panie, może najpierw powiemy, że mamy 10 podwójnych zaproszeń na imprezę dla naszych widzów.
Bardzo nam miło.
ddp@superstacja.tv, można do nas pisać w tej sprawie. No i teraz już widzowie wiedzą, jak te zaproszenia zdobyć, a teraz panie, bardzo proszę przekonać naszych widzów, że będzie fajnie.
Festiwal to tak naprawdę 2 dni czekoladowo-kawowo-herbacianej zabawy. Będzie niesamowicie dużo atrakcji. Przewidzieliśmy koncerty, pokazy mody, występy kabaretu Chuć. Wszyscy razem będziemy uczyć się wspólnie czekoladowego tańca. Na potrzeby festiwalu została napisana specjalna czekoladowa muzyka, której będzie można słuchać się podczas koncertu i podczas całej imprezy.
Rozumiem, że taniec czekoladowy, a nie w czekoladzie.
Nie, to już by było za dużo, ponieważ ja jestem odpowiedzialna za część artystyczną, Jola tutaj jest odpowiedzialna za całość i za targi. To nie jest tylko festiwal, tylko tak jak Jola powiedziała, bardzo bogaty program artystyczny. I tutaj zaczynamy jak gdyby bardzo wysokim C, ponieważ proponujemy pokaz mody bielizny inspirowanej czekoladą. I tutaj jedna z firm, która jest czołową firmą bieliźniarską na rynku polskim, przygotowała specjalnie na ten festiwal pokaz bielizny czekoladowej.
Czyli będą majtki z czekolady?
Pokaz inspirowany czekoladą. Majtki z czekolady jeszcze nie w tym roku. Myślę, że ponieważ jest to wydarzenie pierwsze z cyklu, w następnym roku zrobimy i gorset czekoladowy, i majteczki czekoladowe, natomiast w tym roku jak gdyby czekolada zainspirowała twórczynię do tego wszystkiego.
Tak jak wspominałem, nie tylko dla dorosłych ten festiwal, te pokazy i to wszystko, co się będzie działo, również dla dzieciaków wiele atrakcji.
Akademia Wolnego Czasu przygotowała mnóstwo atrakcji. Będzie pokazywała, jak spędzać inaczej czas niż przy komputerze. Mnóstwo zabaw. Nauczymy się, jak zrobić praliny w 30 minut, jak temperuje się czekoladę, jak parzyć kawę, żeby była smaczna po prostu i służyła naszemu zdrowiu. To wszystko będzie można zobaczyć. Dla dzieci, dzieci będą mogły zanurzyć swoje ręce w czekoladzie, wymazać się całe czekoladą i po prostu namalować czekoladowe obrazy. Niesamowicie ciekawy, artystyczny program.
Na potrzeby, tak,
Czyli coś, o czym marzą dzieciaki tak naprawdę, żeby choć raz w życiu wytarzać się porządnie w czekoladzie.
wytarzać się tak, porządnie w czekoladzie i jeszcze ułamać kawałek ściany czekoladowej.
To będzie możliwe.
Ja chciałam powiedzieć, że jeszcze na potrzeby festiwalu została stworzona kolekcja zdjęć czekoladowych i tutaj jedna część kolekcji fotograficznej jest częścią taką zmysłową, czyli właśnie modelki kobiety zanurzone w czekoladzie, a druga część jest taką częścią bardzo radosną, w której dzieci wzięły udział i tutaj zobaczymy właśnie dzieci wynurzane w czekoladzie, roześmiane buzie, bo w ogóle czekolada kojarzy się z radością i z optymizmem.
Rozumiem, że festiwal nie jest tylko i wyłącznie dla panów, bo pokaz bielizny inspirowanej czekoladą, modelki zanurzone w czekoladzie.
<laughs> Nie, festiwal jest przeznaczony naprawdę dla wszystkich. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Dlaczego właśnie czekolada?
Bo czekolada kojarzy się bardzo optymistycznie. My z natury jesteśmy bardzo optymistycznie i dobrze nastawione do życia. Czekolada to przyjemność, czekolada to radość. Poza tym czekolada w wspaniały sposób łączy ludzi. Nie bez przyczyny czekolada stanowi najwspanialszy prezent dla ukochanej osoby.
No i czekoladowe drzewo, które robi wrażenie. Ja je widziałem ostatnio na tych targach, które odbywały się w Warszawie Expo Suite.
Tak. Tak.
100% czekolady na tym drzewie.
Tak.
100% czekolady.
Więc tak.
Przepiękne, ogromne drzewo, które podarowała nam firma Master Martini i będziemy je licytować. Będzie można przyjść, powąchać to drzewo, dlatego że to drzewo wydziela niesamowity zapach
Niesamowity zapach.
Potwierdzam.
Tak.
czekoladowy. Jest przepiękne i ja kiedy stanęłam pod tym drzewem, to czułam się jak w bajce, jakbym była w zaczarowanym świecie.
Cóż, w takim razie zachęcamy do tego, żebyście Państwo odwiedzili ten zaczarowany świat. 12 i 13 dzień marca, Czekoladowe Życie, Festiwal Ludzi z Pasją. Mamy, przypominam, zaproszenia, 10 podwójnych ddp@superstacja.tv. Można w tej sprawie do nas pisać. Pięknie dziękuję za wizytę.
Dziękuję bardzo, zapraszamy bardzo
Dziękujemy bardzo.
Pani Anna Brzezińska i pani Agnieszka, pani Jolanta Hańska i pani Agnieszka Michalczyk.
serdecznie.
Dziękuję pięknie raz jeszcze. Teraz
Dziękuję.